Niedawno wystartowała świąteczna edycja mojego serwera i z tej okazji chciałem wam pokazać, jak rozwijają się gildie. Ale nie byle jakie gildie, tylko takie, w których gra po kilkadziesiąt osób. Dlatego jeśli zamysł tego odcinka wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, a kto jest nowy, niech strzeli suba, bo wtedy się wyświetli tak ta lista, która się w tym momencie wyświetla na ekranie. Ale zanim przejdziemy do odcinka, muszę wam podziękować z całego serducha. Był start edycji, na którym było 6000 osób, w tym momencie widzicie screena, normalnie jest to no bardzo ogromna liczba. 6000 graczy, jest to po prostu gigantyczna liczba i mam nadzieję, że wszyscy będziecie grali do końca, albo bynajmniej część z was, część z tych prawdziwych graczy, najbardziej wytrwałych Dragona, bo ta edycja będzie się charakteryzowała, pamiętajcie, dużą ilością eventów, dłuższym czasem w ogóle trwania i ona będzie no znacznie lepsza pod względem chociażby klimatu samego. Także mam nadzieję, że będziecie grali, tym bardziej, że jest wolne. A tymczasem zapraszam was do odcinka. W tym momencie jesteśmy na terenie Gildii Fly, czyli gildii 23-osobowej. W tym momencie macie screena z jakby wyciągu gildii, które są najbardziej liczebne i to jest właśnie gildia w naszym zestawieniu, która jest najmniej liczna. 23 osoby tutaj tylko kopią i zobaczcie, w sensie 23 osoby ogólnie są w gildii, a kopią tylko dwie. Jak to się stało? Halo, koledzy, gdzie są wasi ziomkowie z gildii? Halo! Bluteradi, Samikson, co się dzieje? Gdzie jest Chilluje? Gdzie jest Łukasz? Gdzie jest polski gracz? Jezus Maria! To jest gildia jak w takim, wiecie, jak taki jest taki western i są te takie krzaki, które się turlają przez drogę. To jest właśnie gildia Fly. To jest właśnie gildia Fly, która się turla przez drogę. Jezus Maria, dwie osoby tylko. Dlatego od razu zawyżamy poprzeczkę i uderzamy do gildii Cin, która jest 30-osobowa i tutaj już widać, że kilka osób więcej kopie. A właśnie, bardzo ważna w ogóle informacja. Ja to nagrywam o 24, także no dobre, kurde, 6 godzin po starcie edycji i no wiadomo, tu nie ma dużo osób online, jest 2100 osób. W sumie to jest gigantyczna liczba. W tym momencie tyle serwery na wersji 1.8 Wojen Gildii nie mają, a my mamy tyle o północy, to jest po prostu piękne, naprawdę dziękuję wam za to, że jesteście i kurde, bardzo się cieszę, że mogę dla was prowadzić Dragonixa. Nawet nie wiecie, jak bardzo jestem szczęśliwy z takiej liczby, naprawdę, to jest kamień milowy w tym momencie, nie? Ale słuchajcie, nie każdy tutaj kopie na awku. Zobaczcie, że tutaj Pietras rekrutuje w tym momencie ludzi. Pisze jakieś wiadomości na czacie, że szuka gildii, znaczy szuka członków do gildii Cin. Zobaczcie, no chłop tutaj nie śpi. Chłop nie śpi. To był chyba lider, co? On miał chyba dwie kropki. No a jak? Słuchajcie, Pietras miał dwie kropki. Pietras jest liderem tej gildii, założycielem jest. Także no kurde, elegancko, no. Lider jak się tutaj stara o przyszłość gildii, bardzo dobrze. Zobaczymy, co oni mają tutaj w serduszku. Czy mają coś ciekawego? Nie, nie mają nic ciekawego za bardzo. Okej. A teraz słuchajcie, jesteśmy na terenie gildii PSG, gildii 31-osobowej i zobaczcie, że oni co?
Co oni zrobili tutaj? Co jest grane? Oni już mają zabezpieczenia sandów porobione. Ło, kurde no. 31 osób i tutaj ładnie ogarnęli, naprawdę. Ja myślałem, że w takiej gildii 30 osób to i tak jest bardzo dużo, ale że tak powiem, w tej liście, którą mam przygotowaną, to ja myślę, że w takich mniejszych gildiach nie będzie takich rzeczy, a tu jednak naprawdę jest coś solidnego przygotowanego. Zobaczcie, 31 osób, ile osób kopie, zobaczcie dookoła. Biorąc pod uwagę taką średnią, to tutaj jest dość chyba dobra frekwencja, co? 8 osób kopie w gildii PSG, w której jest 31 osób, a w gildii Fly, w której jest 24, kopią tylko dwie osoby, także tutaj jest widoczna taka gołym okiem ta różnica, co nie? No ale słuchajcie, sama baza by się nie zbudowała, także tutaj widać, że gildia PSG ma aktywnych członków i że tutaj, no tutaj się ta gildia będzie rozkręcała. Ja myślę, że oni tutaj zawojują, pokażą reszcie innych oponentów, jak się gra. Zobaczymy, czy gildia Penta przygotowała, no nie, niestety, już chciałem powiedzieć, czy gildia Penta przygotowała może taką samą co najmniej bazę co gildia PSG, ale nie. Gildia Penta się bardziej widać, że skupia na razie na tym, co jest tu i teraz. Chłopaki na razie nie potrzebują zabezpieczeń, no i to jest w sumie racja. Nie jest potrzebne w tym momencie żadne zabezpieczenie z piachu, a właśnie, słuchajcie, może oni po prostu będą budowali kuboid świąteczny, bo nie wiem, czy wiecie, ale w tym momencie trwa event właśnie świąteczny na top 5 kuboidów. Więcej informacji dowiecie się na naszym Facebooku albo Instagramie, albo nawet, no tak, na Facebooku i na Instagramie. Więcej info tam macie, a Facebooka i Instagrama macie w opisie tego odcinka. Także jeśli jakaś gildia celowo nie będzie budowała tych sandfarmerów, to się nie będę dziwił, bo no na dobrą sprawę weź zrób kuboid fajny, który będzie fajnie świątecznie wyglądał, jednocześnie gdy będą wielkie kloce z piachu, no to jest za bardzo chyba niemożliwe, co? Tepnąłem się właśnie do gildii Empik i jestem na tym sektorze, a na S11 jest to 19 TPS-ów, 300 osób online. Co to się od Janie Pawla? Czy ktoś mi może wytłumaczyć, <laughs> co się tutaj wyrabia w tym momencie? W sensie, dlaczego są lagi o tej porze, jakby jest północ? Co wy robicie na tym sektorze S11? W gildii Empik kopie tylko 6 osób. Dlaczego to są takie lagi? Halo, może to są wszystkie masówki w sumie tego bez kitu, tu mogą być wszystkie masóweczki porozmieszczane na tym sektorze, no tak może być. A gildia Empik co posiada w środku w sejfu? Nic nie za bardzo nie posiada. Ale tak się, słuchajcie, tepnąłem do gildii Empik i tak myślałem, że oni coś mogą mieć ciekawego, ale na razie jeszcze chłopaki nic nie przygotowywali, zbierają sobie itemki, jest to w 100% zrozumiałe. Ale zobaczcie za to, jak gildia 1SI kopie, jak oni mają dosłownie pokoiki obok siebie. I zobaczcie, że tutaj frekwencja jest solidna. Chyba chłopaki mają tutaj deadline w zbiórce na jutro po 10 staków emeraldów na rozbudowę gildii. To ja bym się, słuchajcie, nie zdziwił, gdyby tak było, no bo naprawdę, zobaczcie. To jest gildia 35-osobowa, a tutaj kopie 20 osób? Nie no, 15 osób, 15 osób, ale byłem bardzo blisko w sumie. Byłem bardzo blisko, ale to nadal, słuchajcie, kopie połowa. Przypominam, że w gildii Fly kopały tylko dwie osoby, a tam były ile? 23 osoby. Także tam nawet 10% nie było, co nie?
A tu elegancko się frekwencja zgadza. Zobaczymy, co mają w serduszku. W serduszku, no wiadomo, no na razie są żelazne itemki, no to tutaj za wiele, za wiele tych itemków ciekawych to nie ma, ale widać, że tutaj są odkładane jakieś bojki, kopacze, sandfarmery. I właśnie się tepnąłem na teren gildii Kadet. Słuchajcie, 38 osób w 6 godzin już zrobiło kloca z obsydianu. To jest na pewno gildia, która nie będzie brała udziału w evencie, bynajmniej tak mi się wydaje, bo gdy zbudujecie takie wielkie kloce z piachu i zrobicie w środku kuboid świąteczny, no to wiadomo, przez to, że jest taki wielki kloc, to troszeczkę to psuje odbiór gildii i koniec końców, no jakby otrzymuje się mniej punktów za taki kuboid świąteczny, przez co jest mniejsza szansa na wygraną, a wygrać można naprawdę coś fajnego. Nagroda główna w tym evencie to, słuchajcie, głośniki Helium 300 BT od naszego sponsora Genesis. Słuchajcie, no ja sam takich głośników używam i naprawdę polecam serdecznie. Giga fajne głośniki i można je wygrać właśnie w evencie na top 5 świątecznych kuboidów. Więcej o tym przeczytacie na Facebooku, naprawdę jest warto wziąć udział, tym bardziej, słuchajcie, że ten event będzie trwał do momentu, aż się włączy TNT, także na dobrą sprawę możecie spożytkować w miarę sensownie ten czas i spróbować wygrać event. Moim zdaniem jest to no, zdecydowanie na plus, warto jest wziąć w tym udział. A używając kodu DRAGON20 macie 20% zniżki na każdy sprzęt Genesis. Także nie wiem, czy Gildia Kadet będzie brała udział w naszym konkursiku, ale no słuchajcie, co tak naprawdę szkodzi skopać później ten obsydian i na nowo położyć, co nie, jak się to zrobili w 6 godzin, to znaczy, że jak się zepną, to mogą to, słuchajcie, spokojnie skopać i zrobić fajny kuboid. Gildia Kadet widać, że jest zmobilizowana, zobaczcie tutaj, ile osób kopie, no to jest chyba najbardziej liczna gildia w tym momencie. 17 osób, zdecydowanie najliczniejsza gildia, o 24 tyle osób kopie, bardzo fajna frekwencja, elegancko, Gildia Kadet. Gildia Kadetów się tutaj spisała na medal. To w ogóle jakie, zobaczcie, fajne sobie pokoiki już porobili. Przygotowali się na edycję świąteczną, wiedzą, że ona, oj, wiedzą, że ona nie będzie trwała weekend, wiedzą to chłopaki, także elegancko pokoiki przygotowane. <laughs> Ktoś tu nawet jakiś hardkorowiec sobie naprawia kilofy, no niestety. Jak się nie ma swagera na zawsze, no to trzeba kopać rangę co edycję, a jak nie ma rangi, no to trzeba jakoś naprawiać kilofy, co nie? Chociaż w sumie całe EQ kilofów przygotować 5, 3, 3 i po prostu ustawić na max, żeby slota co jakiś czas zmieniało, to się czasami się 9 kilofami nie nakopie się wystarczającego hajsu na chociażby SVP-a? Dajcie znać w komentarzu, w sumie jestem bardzo ciekawy. A teraz jesteśmy na terenie Gildii End, jest tutaj 41 osób i zobaczcie, że od razu z pełnej rury, z całej epy Gildia End buduje sobie naraz Cały kuboid i w sumie jest budowana przez jedną osobę. Stary od zakonu, tak? Stary od zakonu. W Gildii N w tym momencie jest online 16 osób, w tym no jedna nie tyle co kopie, ale tutaj ogarnia kuboid, także jest to bardzo istotna rzecz, że gościu sam sobie, wiecie, w nocy buduje elegancko gildię na spokojnie, żeby każdy mógł sobie kopać, żeby nie było takiej obawy, że jak jutro ktoś się zaloguje, to zostanie, nie wiem, zabity czy coś. Chłop to elegancko wykłada, no i takich się ludzi szanuje, takich się ludzi szuka ze świecą, że tak to określę. Jak sami widzicie, za bardzo tutaj nie ma co komentować, kopią mróweczki, także nie będziemy im przeszkadzali. Lecimy do kolejnej gildii. A tu zobaczcie, jest kolejna gildia już wyłożona piachem, gildia AMG i zobaczcie, że oni są naprawdę solidnie przygotowani. W ogóle zmienię sobie render, żebym widział może troszeczkę więcej. O, już widzę troszeczkę więcej. No patrzcie na to, no. Gildia AMG solidnie od samego początku. Kurde, no pokazała klasę, co nie? Zobaczcie. Od razu od samego wjazdu. Tutaj w ogóle budują sobie już zarys zabezpieczenia tego serduszka. Kurde, naprawdę jest grubo, nie? Jest naprawdę mocno. Na razie jeszcze widać, że zobaczcie te miejscówki na kopanie, one są wewnątrz takiego, tego pierwszego zabezpieczenia, ale widać, że docelowo te pokoje będą umieszczane właśnie w tych dziurach tutaj, że tu każdy będzie pokoik, co nie? I tutaj ten środek pewnie będzie wykorzystany do stworzenia takiego pokoju do obrony właśnie serca. Zobaczcie, że tutaj właśnie chłop biega dookoła, coś sprawdza. A nie, to jest ty, to jest w ogóle gościu z innej gildii. Patrzcie, to jest gildia Pearl. Info Pearl. O kurde, patrzcie. Czy typ się jakoś tutaj będzie wbijał? Jak on tu właściwie się dostał? Jak on się tutaj dostał? Tylko że to jest bardzo dziwne, bo on... Nie wiadomo, jak on tutaj spadł, a najlepsze jest to, że on tymi perłami nie przejdzie w dół, bynajmniej tak mi się wydaje, że nie można przeszedł w dół właśnie, co jest grane? Ej, nie wiedziałem, że to jest możliwe, że się przedostać w dół. O kurde, jaki chłop. Typ wbija do gildii o północy. Ej, chyba nagramy, chyba uda mi się nagrać największą wbitę incognito w nocy. Jak on tu, to było rozkopane? Ej, patrzcie, typ jest coraz niżej. Patrzcie, co on robi w ogóle. A ja nie wiedziałem o takiej technice w ogóle. Oj, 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 patrzcie, wyczaił go. Dominos go wyczaił. Oj, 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 oj. On jeszcze nie wie, on jeszcze nie wie. Patrzcie, ten gościu jeszcze nie wie, że to jest Dominos, ale nie, czekajcie. Czy on nie jest odpalony? O, patrzcie, widzicie? Widzi go. Mimo tego, że ten Dominos był cały czas na shifcie, to ten go widział. Jest niby na BP, ale no nie wiem, może używa jakiegoś teksturpaka z X-rayem. Naprawdę ciekawa sytuacja, powiem wam szczerze. Jestem ciekaw, jak się to rozwinie, czy to będzie jakaś klepotana, bo to widać, że oj, Dominos się lognął. Ale dobrze, że jest jedna osoba, która broni, co? Zobaczcie, i teraz wykorzystuję chwilę.
No nie, no i gościu, zobaczcie, jest odpalony na pewno, on ma jakiegoś X-raya, dlatego, bo ten się stąd w ogóle ulotnił. Równie dobrze mógłby nacisnąć shifta, ale zobaczcie, jak on pewnie zaczął znowu rzucać perłami w dół, co nie? Nie wiem, czego nie powinienem zbanować w sumie tego gościa. Cicho ciemny podaje mój numer telefonu na czacie. <laughs> Jezus Maria, skąd on ma twój numer telefonu, Skalmar? What the hell? Dlaczego podajesz swój numer telefonu, chłopie? Ja pierdzielę, wolę nie pokazywać tego czatu, bo jeszcze się okaże, że montażysta źle to zamarza. No nic, była ciekawa akcja, także w tym momencie lecimy dalej. Gildia Bunt to 43-osobowa gildia, która postanowiła zrobić sobie taki wielki X. Jakby to bombowiec przelatywał, to po prostu może sobie, wiecie, zrzucić bombkę, albo że jak armata wystrzeli w górę, jakoś to TNT poleci, to jest 10 punktów, nie? Nie no, ale tak serio to coś tutaj na pewno będzie budowane i tu widać, że chłopaki sobie ogarnęli w ten sposób centrum gildii. Jezus Maria, współczuję osobie, która to musiała robić, nie? Bo tutaj, żeby określić takie, o, tutaj pewnie granice, to też było trochę roboty. Tym bardziej, że tu jest dopiero koniec gildii, tak? Tu? Tak. Ta linia jest źle zrobiona. No, ta linia jest źle zrobiona. <laughs> Halo! Kto? O Jezus Maria, kto to robił? Ja nie wiem. Ale zobaczcie w ogóle, jak oni mają śmiesznie porozstawiane te swoje pokoiki, co? To jest celowo zrobione. To jest celowo zrobione właśnie na takich cwaniaków z gildii Pearl. Właśnie takich cwaniaków, którzy się wbijają perłami. No, to jest przemyślane, słuchajcie. To jest przemyślane. Widać, że oni sobie ogarniają tutaj cały projekt gildii i po skończeniu, po zrobieniu, ustaleniu sobie mniej więcej tych pewnie miejscówek na pokoje, no to pewnie oni się jakoś skurczą w jakieś miejsca określone i będą zabezpieczeni. A na razie, póki nie ma zabezpieczenia przed perłami, no to chłopaki, widzicie, bezpiecznie, każdy pokój bezpiecznie oddalony i chyba do czegoś takiego wbić się będzie ciężko. Jak się wbije do jednej osoby, to pewnie do drugiej będzie ciężko obok tak przeskoczyć. Czy to jest możliwe? No, po tym co wiedziałem, co tam ten gościu zrobił, to chyba wszystko jest możliwe. Zbliżamy się do podium i w tym momencie jesteśmy na terenie gildii 1AK47. Jest to, słuchajcie, gildia ILO 55-osobowa. Sami zobaczcie, jak się ona prezentuje. Tutaj widać, że robią jakiś taki zamysł, zarys tego, jak to będzie wszystko wyglądało. A pod spodem w sumie, mimo tego, że to jest jedna z większych gildii, to jakoś się aż tak bardzo nie wyróżnia. Nawet bym powiedział, że jak się ktoś do takiej gildii wbije, no to każdego ma na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie, to jest bardzo niebezpieczne, no. To jest bardzo niebezpieczne, słuchajcie, ale widocznie, no, chłopaki tutaj, wiecie, nie są z cukru, jak się wywalą, to wstaną i znowu sawka ustawią. Czy można się właściwie wbić do tej gildii? Kurde, no teraz znowu chciałem to powiedzieć to samo co wcześniej, że chyba nie, ale raczej po tym, co widzieliśmy wcześniej z tymi perłami, że można się cyknąć w dół, to chyba można wszystko zrobić, nie? Na pewno tutaj można przycykać, tu jak się jest w tym bloku, o, główka się będzie miało wystawioną, to można scyknąć tutaj, przycykać pewnie jakoś tu. W sumie chyba stąd się nie dostanie tam tak daleko. No nic, słuchajcie, lecimy do gildii Roxa. Gra tutaj, słuchajcie, łącznie 69 osób i jest to pierwsza gildia, która została stworzona na świątecznej edycji Nawet w tym momencie widzicie screena z naszego Facebooka. Także gildia Roxa tutaj naprawdę z dużą przewagą założyła gildię. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale naprawdę bardzo szybko im to poszło. Dosłownie no tak, nie wiem, z 2-3 minuty, zanim się jakieś tam inne po nich pojawiły gildie. No pierwsza gildia to była gildia Test, którą po prostu, której nie usunęliśmy jako administratorzy, bo testowaliśmy tam jakieś pierdoły, ale no gildia Roxa się pojawiła jako pierwsza gildia na edycji świątecznej. A tu tak patrzę, kto to jest taki odizolowany, nie? I to jest ksiądz Panda Hub. Super, panie ksiądz. Super, super. <laughs> To ja nie wiem. Zbudował sobie, odizolował się od tych dziwaków po prostu. Kopcie se sami. Chłop sam chce mieć pokoik, to o, se zbudował i ma. A tu kolejna osoba, zobaczcie. A tu jakiś widać Polak, polski Polak. Bardzo dobrze. Polska górą. Tylko szkoda, że nie kopiesz kamulca, panie kolego. Pokój Pietras. A, tu mają skrzynki, patrzcie, no. Czyli to już są, słuchajcie, ustalone miejscówki docelowe każdego z członków. Tylko zobaczcie, to jest troszeczkę takie nieuczciwe, bo tak, osoba, która jest na górze, nie może mieć skrzynek, zobaczcie. Nie może mieć skrzynek. Ta osoba poniżej tutaj może mieć kilka skrzyneczek wrzuconych, może mieć jakieś takie właśnie, jak sami widzicie, ogarnięte skrzyneczki, ale kurde, ktoś, kto ma wyżej, no to nie może mieć. Słabizna troszeczkę. Takie nieuczciwe to jest. Chyba że to nie jest, że osoby, które są tutaj, które mają pokoiki tutaj docelowo mogą mieć gdzieś indziej, na przykład tutaj, chociaż wątpię, bo zauważyłem, że często gildie robią takie właśnie luki po środku, że jak się jakaś gildia będzie wbijała do serca, to się wbije stricte do serca, a nie przez pokoje. Dlatego właśnie te pokoje są zawsze robione tutaj po rogach. A gdyby zrobić taką armatę, która strzela tak na ukos, tak o, tak jak ja teraz lecę, no to byłoby mocne. A można tak zrobić. Można zrobić taką armatę, ale przez to, że to wszystko idzie na ukos, to tutaj będzie więcej bloków do wywalenia i chyba to nie będzie aż tak bardzo efektowne. Także chyba nie ma sensu robić takiej armaty. A jeśli chcecie taką zobaczyć armatę w akcji, to dajcie znać w komentarzu. Jeśli dużo osób będzie chciało taki właśnie filmik, to nagram z takiego testowania właśnie armat. Myślę, że ogarniemy w sumie taki odcinek, no. Ja, słuchajcie, kiedyś bardzo dużo budowałem, jeśli chodzi o redstone'a, także myślę, że te swoje umiejętności właśnie redstone'owe w TNT mógłbym fajnie wykorzystać. Tymczasem koniec mojego pitolenia i udajemy się do największej gildii na serwerze, do gildii Fund w tym momencie się udajemy. Jest tutaj 79 osób. Zobaczcie, co tu się w ogóle wyrabia. Czy to są skrzynki pełne itemków? Czy to są skrzynki pełne? Nie, nie są skrzynki pełne itemków. Okej. <laughs> Chociaż tyle. Myślałem, że nie dość, że największa gildia, to jeszcze najbogatsza. A patrzcie, ej, oni mają, zobaczcie, Baltazar tutaj jest, ma mnóstwo złota. Po co mu to złoto? Kurde, no właśnie, po co mu to złoto? A, na koksy, na koksy, na pewno na koksy. Ej, czy ktoś tu się znowu wbija? Gościu o niku myślę, zobaczcie. Oj, oj, a to jest Kofi. Kofi go wpuszcza? Co jest? A nie, muruje. A, dobra, się będzie z nim klepał, bardzo dobrze. Zobaczcie, jak tutaj Lider dba o porządek w gildii. Elegancko, bardzo fajnie. Kofi nie śpi. Kurde, zobaczcie, jak broni swoją gildię. A zobaczcie, gdyby nie on, bez kitu, gdyby nie Kofi, to cała gildia Fan by padła po prostu. O, tutaj ziomeczek pomaga szybko. Patrzcie, szybka reakcja. No, szybko, szybko, bo Kofi jeszcze jest chyba na koksie. Dawaj, panie kolego. Ten już koksa żre, chociaż mimo tego, że ma daleko. Co on tu zrobi? A nie, dobra, okej, już się tam wbija. Chłopie, nie muruj, tutaj nie trzeba. No i dobra, myślę, zdedał. Patrzcie, jak się tu dużo osób zebrało. Mimo tego, że jest 24, to oni chyba na walkie-talkie do siebie gadają. Halo, Kofi! Pomóżcie mu, Kofi jest sklepany. Wbijają się do gildii, zrywają się z tego wyra i klepią gościa w kamieniu. Tak jest. Kurde, naprawdę, aż by się normalnie pograło. Aż normalnie bym bez kitu chciał poczuć taki dawny smak takiego gracza, który gra w gildii, broni swojej gildii i napieprza się z innymi gildiami i prowadzi wojny. To kiedyś były prawdziwe emocje, bez kitu. Nie to co teraz, czy serwer wywali, czy nie. <laughs> Co to są za emocje? To już będzie koniec. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to zostawcie po sobie łapeczkę w górę, bo to naprawdę dla mnie bardzo dużo znaczy. Strzelcie też suba, jeśli jesteście nowi. No i wbijcie do filmu, który wam się w tym momencie wyświetla, oraz wbijajcie oczywiście na Dragona. IP macie cały czas w prawym dolnym rogu. Naprawdę bardzo serdecznie polecam tutaj zacząć rozgrywkę, bo w tym momencie każdy ma równe szanse. Edycja się dopiero co zaczęła, a pamiętajcie, że jest to edycja świąteczna. Jest to najważniejsza edycja dla nas w tym roku. Także mam nadzieję, że wbijecie. Ta edycja naprawdę będzie fajna. Do zobaczenia wszystkim. Trzymajcie się i cześć. Yo!